It may not seem like it, but we're living in a privileged time.
Może się tak nie wydawać, ale żyjemy w uprzywilejowanych czasach.
It's not easy, but we are
Nie jest to łatwe, ale jesteśmy w trakcie przechodzenia ze świata ciemności do świata prawdy.
in the process of a transition from a world of darkness to a world of truth. The enemy has revealed himself.
Wróg się ujawnił.
And I'd like to, first of all, read you a story.
Chciałbym przeczytać wam opowiadanie.
It's called, Do You Believe in Mother?
Nazywa się Czy wierzysz w matkę?
Some of you might have heard it.
Niektórzy z was mogli już to słyszeć.
In the mother's womb were two babies.
W łonie matki było dwoje dzieci.
One asked the other, do you believe in life after delivery?
Jedno zapytało drugie, czy wierzysz w życie po porodzie?
So the other replied, why, of course.
Więc drugi odpowiedział mu, dlaczego pytasz?
There must be something after delivery.
Oczywiście, po porodzie musi coś być.
Maybe we are here to prepare ourselves for what will be later.
Może jesteśmy tutaj, aby przygotować się na to, co będzie później.
Nonsense, said the first.
Nonsens, powiedziało pierwsze.
There is no life after delivery.
Po porodzie nie ma życia.
What kind of life would it be?
Jakie niby byłoby to życie?
The second said, I don't know, but there will be more light than here.
Drugie powiedziało, nie wiem, ale będzie więcej światła niż tutaj.
Maybe we will walk with our legs and eat with our mouths.
Może będziemy chodzić nogami i jeść ustami.
Maybe we will have other senses that we can't understand now.
Może będziemy mieli inne zmysły, których nie możemy teraz zrozumieć. Pierwsze powiedziało, to jakiś absurd.
The first replied, this is absurd. Walking is impossible, and eating with our mouths?
Chodzenie jest niemożliwe, jedzenie ustami to śmieszne.
Ridiculous. The umbilical cord supplies nutrition and everything we need, but the umbilical cord is so short, life after delivery is to be logically excluded.
Pępowina zaopatrza nas w pożywienie i wszystko, czego potrzebujemy, ale pępowina jest taka krótka, że życie po porodzie jest logicznie wykluczone.
The second insisted, well, I think there is something, and maybe it's different than it is here.
Drugie nalegało, no myślę jednak, że coś jest. I może jest inaczej niż tutaj.
Maybe we won't need this physical cord anymore.
Może nie będziemy już potrzebować tego fizycznego kabla.
The first replied, nonsense.
Pierwsze odpowiedziało, nonsens.
And moreover, if there is life, then why has no one ever come back from there?
Jeśli istnieje życie po porodzie, to dlaczego nikt nigdy nie powrócił?
Delivery is the end of life, and in the after delivery state, there is nothing but darkness, silence, and oblivion.
Poród jest końcem życia. A w stanie po porodzie nie ma nic prócz ciemności, ciszy i zapomnienia.
It takes us nowhere.
Nigdzie nas to nie zaprowadzi.
Well, I don't know, said the second, but certainly we will meet Mother,
Cóż, no nie wiem, powiedziało drugie, ale na pewno spotkamy matkę i ona się nami zaopiekuje.
and she will take care of us. The first replied, Mother?
Pierwsze odpowiedział, naprawdę wierzysz w matkę?
You actually believe in Mother? That's laughable. If Mother exists, then where is she now?
To śmieszne, jeśli matka istnieje, to gdzie jest teraz?
The second said, she's all around us.
Drugie powiedziało, jest wokół nas, jesteśmy przez nią otoczeni.
We are surrounded by her. We are of her.
Ona nas tworzy.
It is in her that we live. Without her, this world would not and could not exist.
To w niej żyjemy. Bez niej ten świat nie istniałby, nie mógłby istnieć.
To which the Replied, well, said the first, well, I don't see her, so it is only logical that she doesn't exist.
Na co pierwsze odpowiedziało: cóż, nie widzę jej, więc logicznie jest, że ona nie istnieje.
To which the second replied, sometimes when you're in silence and you focus and you really listen, you can perceive her presence and you can hear her loving voice calling down from above.
Na co drugi odpowiedział: czasami, gdy jesteś w ciszy, skupiasz się i naprawdę słuchasz, możesz dostrzec jej obecność i usłyszeć jej kochający głos wołający z góry.
This is
To jest